Wielu ludzi nie wie, co to szaleństwo. Prawdziwe szaleństwo. Niespełna rozumu młodzieniec nigdy nie będzie się równał z seryjnym zabójcą, który wykonuje swój akt mordu, bo tak nakazali mu jego bogowie. Co jednak tyczy się samych bogów, nie dalej jak miesiąc temu znalazłem pewną książkę opisującą dziwne i wręcz nieludzkie, zapewne zmyślone rytuały. Moje przeświadczenie o tym, iż były to wymysły spisane na pergaminie niewprawną kaligrafią, zdawała się tylko potwierdzać niewielka grubość czytanej przeze mnie lektury. Książka z niepierwszego nakładu o pożółkłych kartkach i czcionce aż nadto przypominające niemieckie nagłówki gazet, a jednak mimo wszystko spisana po polsku. A właściwie staropolsku. To w niej przeczytałem o pewnym zapomnianym bóstwie, które zwie się Mlar. Jest to coś w rodzaju bytu objawiającego się w przeróżny sposób. Na ogół nie posiada formy fizycznej, istnieje jakby pośród nas, ale nie dotyka świata materialnego, a przynajmniej nie w taki sposób, jakbyśmy podejrzewali. Ów dotyk, swoiste oddziaływanie wyróżnia jednak pewna reguła. Wszędzie, gdzie mlar przebywa i wpływa na otaczający świat, pojawiają się choroby i zaraza. Od szkorbutu przez cholerę, a skończywszy na raku, wszystkie te przykrości powodowane są przez jeden byt. Brzmi nieprawdopodobnie, jednak nie jest to największe odkrycie. Jego wpływy i konsekwencja sięgają znacznie dalej. Widzicie, mlar jest cierpliwy. Wynika to z jego nieprzymuszonej niczym natury. Kiedy czytałem poszczególne rytuały tej pozbawionej tytułu, oprawionej w zieloną okładkę książki, uczułem dziwne wrażenie. Zdawało mi się, że czas spowolnił, a ja sam znalazłem się w ciemnym, gęstym ogrodzie. Woń rozkładu i soków roślinnych przesiąknął mnie na dobre, zaś ja, jak w transie, począłem iść przed siebie, przedzierając się przez zarośla, aż nie dotarłem na niewielką polanę pośrodku, której znajdował się kamienny, okrągły stół pokryty mchem.
Na samym kamiennym blacie lśniła niewielka kulka o perłowo-czarnej masie. Wyglądała trochę jak jajko. Wiedziony szeptami podświadomości, zbliżyłem się i przeświadczony, iż to sen, połknąłem ów obiekt jak zachłanny, wygłodniały zwierz. Nie minęło dużo czasu, kiedy zaczęły boleć mnie jelita, płuca poczęły palić żywym ogniem, zaś w żyłach miałem rozpalone żelazo. Głowa moja rozsadzana była milionem bóli, jakie powaliły mnie na ziemię, po czym straciłem świadomość. Obudziłem się w bibliotece szkolnej i kiedy doszedłem do wniosku, iż nic mi nie jest, wróciłem do dormitorium. Byłem zdziwiony moimi omamami, lecz zmęczenie dało mi się we znaki na tyle, iż poza wypiciem soku jabłkowego i zjedzeniem paru kanapek nie oddałem się niczemu innemu jak objęciom Morfeusza. Zasnąłem, a sen miałem niespokojny. Śniły mi się skrzydła, jakby przeżarte zarazą. Pióra kleiły się od jakiejś mazi, zaś ja coraz bardziej i bardziej wsiąkałem w zgniliznę, jaką była przeżarta ziemia. Rozpadałem się, butwiałem, murszałem, aż w końcu obudziłem się z potwornym bólem głowy, uświadamiając sobie, iż mam niewiele czasu, by zdążyć na zajęcia. Zostawiłem dziwną lekturę na biurku i pognałem, by dopełnić dzienne obowiązki szkolne. Wiele godzin minęło, nim wróciłem do swojego pokoju po sutym obiedzie na przerwie i reszcie jakże ważnych zajęć. Jednak wtedy jedzenie już mi nie podchodziło tak bardzo jak przed odnalezieniem książki. Powracając do swej samotni, znów zacząłem studiować swoje znalezisko. Zieloną książkę o pożółkłych kartach. Rytuały stawały się dziwaczniejsze i dziksze. Ich opisy przywodziły na myśl niemalże kopulację dwóch zwierząt, jednak były o wiele bardziej bluźniercze. Noc zapadła już na dobre, kiedy z coraz bardziej chorym zainteresowaniem oddawałem się lekturze tych obrzędów. Niektóre nawet mnie bawiły, większość brzydziła. Zauważyłem też, iż książka przybrała na masie. Nie była już tak cienka jak ostatnio i na pewno liczyła sobie więcej kartek, niż kiedy po raz pierwszy ją znalazłem. Nie mogłem za bardzo w to uwierzyć. Wpierw myślałem, iż to jakiś psikus, nieudolny żart zrobiony przez kumpli. Choć kogo ja oszukuję? Nie miałem przyjaciół, może poza Lamią, z którą utrzymywałem przelotne kontakty.
Nieco rozeźlony na niewytłumaczalne wydarzenia, jak rosnąca ilość kartek i opasłość tomu, postanowiłem, że najlepiej będzie, jeżeli odpocznę po ciężkim dniu nauki i prześpię się. Padłem jak kłoda, a sen miałem równie dziwny co poprzedni, jednak nieco inny. Objawiła mi się łąka pokryta pleśnią. Brodziłem w niej jak w bagnie. Nagle zobaczyłem pochód człekokształtnych postaci. Mieli na sobie cynowe zbroje, miedziane miecze i pochodnie rozświetlające polanę. Szli w równym szyku niemal gęsiego z dwoma wojakami na froncie i na końcu pochodu. Począłem iść ku nim. Wołałem, zaklinałem, aby pomogli mi wyjść z tego grzęzawiska, jednak ci, jak w sennym transie, parli przed siebie. W końcu przedarłem się przez zgniliznę i poszedłem za ich korowodem. Zdawało mi się, iż jestem tylko zjawą, niemym obserwatorem, jak dotychczas w moim życiu. Zawsze obserwowałem lub byłem obserwowany. Rodzice, niech ich diabeł porwie, nie byli tymi, którzy obdarzają swojego jedynego syna radością i oparciem. Byli wyniośli i zawsze żądali ode mnie najwięcej, począwszy od ocen, a skończywszy na manierach. Książki stały się moimi jedynymi kompanami, a nawet bez nich dobrze wiedziałem, iż nikt się mną nie zainteresuje. W końcu pochód doszedł do zmurszałego drzewa. Stęchlizna w tym miejscu była wyjątkowo silna, kiedy moja niematerialna sylwetka przesiąknęła na sam przód pielgrzymujących. Zobaczyłem wpierw, jak coś się podnosi. Było obrzydliwe, pękate i zatęchłe, groteskowe i nienaturalne. A jednak przypominało coś, co widziałem i znałem dobrze. Żabę. Wielka opasła żaba wygramoliła się z spróchniałego drzewa. Miała szpiczaste, zrogowaciałe rogi tuż nad swoimi zielonkawo-matowymi oczami. Jej skóra pokryta była plamami zieleni i brązu, jej pysk rozdziawiał się lubieżnie, jak gęba pijawki lekarskiej, ale posiadał znaki szczególne świadczące o tym, iż ich właściciel miał szczękę i żuchwę, która kiedy się zamykała, tworzyła otwór w kształcie czteroramiennej gwiazdy. Wpierw chciałem uciekać, ale zobaczyłem dzieci, trójkę dzieci, które zbliżyły się, przesiąknęły przeze mnie i podeszły do tego bluźnierczego monstrum. Żaba jedynie rozłożyła paszczę i połknęła je, jedno za drugim, przeżuwając, mlaszcząc i pozostawiając ochłapy skóry i ubrań na swoich zębach i wargach. Wtedy usłyszałem.
Niech wielki Mlar ześle nam apostoła, niech napełni nas darem szczęścia. Ku Tobie posyłamy nasze prośby i modlitwy. Spraw, byśmy byli płodni i liczni, a cenę za te dary jesteśmy w stanie zapłacić w mięsie i ciele. Zesztywniałem ze strachu. Ci lunatycy faktycznie chcieli zostać pożarci, zjedzeni jak małe sardynki. Nie chciałem na to patrzeć, jednak modlący się przed wielką żabą, czy może raczej krwiożerczą ropuchą, nie ustawali w swoich błagalnych modlitwach i zawodzili tak posępnie, iż zacząłem żałować ich dusz tak dalece przeżartych pradawną religią i obrzędem, których mienia nie znałem. Chciałem przemówić im do rozsądku, prosiłem, by przestali się modlić, by wysłuchali mojego słowa. Jednak nie mogli mnie usłyszeć. Byli jak w transie, a moja duchowa forma była tak samo pomocna, co wiatr smagający liście w nadziei, iż któryś z nich strąci podczas wiosny. Wtedy stało się coś absolutnie przerażającego. Wielka ropucha zaatakowała, miażdżąc swoich wiernych wyznawców, rozgniatając pancerze czterech żołnierzy w cynowych zbrojach i miedzianych mieczach. Działo się to tak szybko, iż mógłbym przysiąc, iż ów potwór, owa piekielna bestia z wodnych głębin, była huraganem, który przetoczył się przez całą rozciągłość pochodu. I wtedy zwróciła na mnie jedno ze swoich oczu. Zamarłem, niepewny, czy mnie widzi, niepewny, czy mnie nie zje. Podpełzła do mnie, po czym gardłowym brzmieniem zaskrzeczała i zarechotała zupełnie, jakby była uradowana. Uradowana z tego, iż ich zabiła, uradowana, iż nie żyją, a jednak jej uśmiech mówił mi coś jeszcze. Ci ludzie odrodzą się, ich prośby zostały wysłuchane. I oto wielka ropucha poczęła wypluwać ze swej przepastnej, niczym Charybda, gardzieli coś, co wyglądało jak obłe kamienie. Były pełne w śluzie o zielonkawo-żółtawej barwie. Nagle te obleśne obiekty poruszyły się i poczęły pełzać, wiły się jak larwy, podrygiwały i pożerały wszelką pleśń, na której znajdowały się. Rosły. Rosły niewspółmiernie, tworząc amorficzne otyłe cielska, aż w końcu nie zastygły kompletnie nieruchomiejąc. Poczułem chroniczny ból w kończynach i upadłem w pleśń. Wielkie, nieruchawe larwy zostały przesunięte przez żabę wokół mnie i nim się obejrzałem, utworzyły krąg jak kamienie wokół ogniska.
Wielka bestia o żabich gabarytach stanęła swoimi łapami przede mną wewnątrz, zaś ja uczułem, iż jestem całkiem materialny zarówno dla siebie, jak i dla niej. Wtedy usłyszałem dziwny, chropowaty głos, zachrypnięty, szkaradny i bezwzględny. Jestem Mlar, jestem tym, co przyzywasz, jestem tym, czego szukasz, jestem wybawieniem i ostoją, której potrzebujesz. Dotknij mojej twarzy, a moje lico odbije się na twojej duszy i wypleni wszelkie plagi trawiące twoje ciało. Będziesz nosicielem chorób, będziesz nosicielem skazy, będziesz bluźnierstwem w przestworzach i na ziemi, a moje słowa prowadzić będą twoje czyny, gdyż jesteś moim mieczem przeciwko niewiernym. Jesteś oczyszczeniem poprzez skażenie, jesteś War, mój apostoł, i będziesz od dziś moim towarzyszem. Nie wiedziałem, co odpowiedzieć. Wszystko zakrawało na żart, jakiś koszmar, który przerodził się w komedię. To musiał być tylko sen, a jednak wydawał się aż tak realny. Nagle opasłe larwy pękły, a ich zgnilizna i flaki wylały się na mnie i wielką ropuchę. W przypływie paniki złapałem przerażający pysk żaby, czując, jak przez moje ciało przebiega ból. Nie wiedziałem, co się dzieje. Moje ręce były jak spalone. Tliły się zielonkawym, nekrotycznym światłem. Flaki oblewały mnie, a moje ciało rosło i rosło. Nie wiedzieć czemu poczułem ból na swoich barkach i z przerażeniem zobaczyłem, iż coś na nich rośnie. Próbowałem to zedrzeć z siebie, jednak sprawiało wrażenie, iż jest elementem mojego ciała, a ciągnięte bolało gorzej niż wszyscy diabli. I wtedy zrozumiałem, to nie był sen, ani rzeczywistość. Byłem gdzieś, a to, co się ze mną działo, było nie tylko przeżarte agonią i cierpieniem, ale także czystą mutacją. Mutacją, która była darem od obelżywej istoty Mlar. I nagle obudziłem się. Leżałem w szpitalu. Pielęgniarze właśnie zdejmowali ze mnie bandaże. Moje ciało, moje ukochane ciało rozpadało się, jakby było z galarety. Widziałem swoje zdeformowane kończyny, swoją twarz w lustrze, o które poprosiłem, wszystko zbrukane i wykoślawione przez nieznaną chorobę, która toczyła moje ciało. Pęcherze żółci były wycinane, a wraz z nim moje ciało, skóra, nawet mięśnie.
W końcu po licznych wybudzeniach się z narkozy lekarze powiedzieli, iż nie wiedzą, co mi jest, że nic nie pomaga, a przynajmniej nic, co zna nauka. Podobno znaleziono mnie pokrytego strupami z żółcią, kiedy nie pojawiłem się na zajęciach. Koledzy, jacyś znajomi z wykładów, znaleźli mnie śpiącego w ciężkim stanie, a stamtąd trafiłem tutaj, do szpitala. Rodzice się nie pojawili. Byłem sam, sam ze swoimi myślami, zły na cały świat i na siebie, iż uległem czemuś, czego nie mogłem określić. Wielka ropuchowata poczwara zapewnie śmiała się ze mnie za to, iż koniec końców zostałem naznaczony. Bluźniercza choroba od jeszcze bardziej bluźnierczej istoty. Myślałem, że umrę i zapewne tak było. Do czasu, kiedy moje serce wydało ostatni skurcz, zobaczyłem ropuszą twarz Mlaara. Szczerzył na mnie swoje zęby, niepodobne do żadnej z małych niewinnych żab, jakie są w stawie. Jego cielsko cuchnęło nawet we śnie. Czemu właśnie ja? Spytałem. Nic to, pamiętaj, nic to, że umrzesz. Uśmiechnął się, oblizując swoim językiem swoje ślepia. Nie było to jednak ani złowieszcze, ani złowróżbne. Bardziej żartobliwe, a przynajmniej żartobliwe w jego mniemaniu, jeżeli jakiekolwiek mniemanie o mojej kondycji miał. I wtedy zmarłem. Ciemność, jaką zobaczyłem po śmierci, nie napawała mnie optymizmem. Nie widziałem swojego ciała, ani tego, co przede mną jest. Nagle jednak pomieszczenie, w jakim znajdowałem się, poczęło się rozjaśniać. Zobaczyłem łóżko, na którym leżałem. Obrzydliwa, rozpływająca się masa kończyn, która kiedyś była człowiekiem. Strupy, żółć, opuchlizna i wszystko to, co wywołuje wymioty, kiedy po raz pierwszy zobaczysz to na własne oczy. Jednak ja, będący obok swojego ciała, stałem. Całkiem fizycznie i całkiem pewnie. Spojrzałem po sobie. Byłem w coś ubrany, jakby szatę, a w dodatku coś w rodzaju pancerza. Nie tego, co cynowe żołnierzyki. Był inny. Wydawał się stalowy, wytrzymały i odporny. Poczułem nieodpartą chęć przeciągnięcia się, a kiedy to robiłem, uczułem, jakbym miał parę dodatkowych kończyn.
Nie wiedziałem dlaczego, aż nie popatrzyłem po swoich barkach, nieco za siebie. Z moich łopatek wyrastały skrzydła. Były jakby przeżarte zgnilizną, matowe, ale na swój sposób dostojne. Spojrzałem na swoje ręce. Były okute w rękawice. Zdjąłem jedną z nich, by zobaczyć swoje ciało. Ręka była pokryta czarnymi szramami i pożółkłymi pęcherzami, jednak nie była spuchnięta. Nie chcąc widzieć tego i nie wiedząc, co począć poza paniką, ponownie założyłem rękawice. Postanowiłem zajrzeć do sali obok. O dziwo, jak się tylko poruszyłem, moje nogi oderwały się od ziemi i zacząłem płynąć w powietrzu, przenikając przez obiekty na mojej drodze. Zwiedziłem pacjentów chorych na nieuleczalne choroby, widziałem salę dla rodzących kobiet, w końcu wydostałem się na zewnątrz. Pomachałem skrzydłami, które sprawiały wrażenie, jakby same chciały mnie nosić gdzieś wysoko i daleko. Nim jednak to uczyniłem, usłyszałem głos w swojej głowie. Nic to, pamiętaj, nic to, że umrzesz. Nawet uśmiechnąłem się na przypomnianą frazę. Mlar nie drwił ze mnie. Stałem się jego apostołem i czy tego już teraz chcę, czy nie, jestem bluźnierstwem, które będzie kazić nie tylko rodzaj ludzki, ale polecę tam, gdzie wskażę. Poza planety, poza wymiary, poza krainy tak odległe, iż nie wie o nikt nich. Jestem jego słowem, które pali. Jestem jego mieczem, który kazi. Jestem Aureliusz Waar. Jestem apostołem Gnijca, a on moim towarzyszem. Scenariusz Nieprawicz. Czytał Krystian Kieś. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału.